Witajcie w kolejnym odcinku Norweski w tle. Dziś zanurzymy się w serce norweskiej przyrody, używając sześciu prostych słów, które malują obraz tego kraju. A więc ruszajmy. Zacznijmy od nieba. Po norwesku himmel. To ono nadaje ton całej scenerii. Czasem jest idealnie błękitne, jakby ktoś namalował je akwarelami. Innym razem wieczorem staje się płótnem dla najbardziej niesamowitych barw, od różu po głęboką purpurę. Pod niebem znajduje się trawa, gres. Jest wszędzie, na stokach gór, w dolinach i na brzegach jezior. To trawa jest sercem rolnictwa i hodowli zwierząt, które od wieków kształtują ten krajobraz. Ta zieleń symbolizuje życie i siłę natury.
Na brzegach często widzimy łodzie. Łódka to båt. To nie tylko środek transportu, ale symbol norweskiego stylu życia. Niezależnie od tego, czy jest to mała czerwona łódka rybacka, czy nowoczesny prom, każda łączy ludzi z otaczającą ich wodą. Łódka to wolność, przygoda i historia wikingów, którzy na swoich drakkarach przemierzali morza. Nie ma Norwegii bez gór, fjell. To one dominują w krajobrazie, są potężne, surowe i niezmienne. Ich szczyty często są pokryte śniegiem nawet latem, a u ich podnóża rozciągają się zielone doliny. Góry w Norwegii to miejsca do wędrówek, narciarstwa i po prostu do podziwiania. U podnóża gór widzimy jezioro Innsjø. W Norwegii jest ich tysiące, każde inne, ale wszystkie są krystalicznie czyste. Woda w jeziorach jest tak spokojna, że często działa jak lustro, odbijając niebo i góry, tworząc magiczne podwójne widoki. Jezioro to oaza spokoju, idealne miejsce na odpoczynek i kontemplację.
Spójrzmy na kamień, stein. Może wydawać się nieistotny, ale jest fundamentem wszystkiego. Te małe i duże kamienie opowiadają historię tysięcy lat erozji i zmian, formując krajobraz, który dzisiaj znamy. Niebo, trawa, łódka, góra, jezioro i kamień. Sześć prostych słów, które razem tworzą obraz Norwegii, ale przede wszystkim opowiadają o harmonii między naturą a człowiekiem. W tym kraju te elementy nie są tylko tłem, są żywymi częściami codziennego życia. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży. Pamiętajcie, by szukać piękna w prostych rzeczach, tak jak Norwedzy znajdują je w krajobrazie wokół siebie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Norweski w tle.